Bał się, że USA uderzy pierwsze, więc wysłał tysiące szpiegów. Stalin był opętany wizją amerykańskiej bomby atomowej. Gdy Churchill i Roosevelt rozmawiali o tajnym projekcie Manhattan, Stalin udawał obojętność. Ale już wtedy Beria i NKWD mieli swoich ludzi w samym sercu laboratorium w Los Alamos. Kurierzy z Nowego Jorku i Londynu dostarczali plany, schematy i wyniki testów. Stalin czytał raporty z drżeniem rąk. Wiedział, że każdy dzień opóźnienia oznacza zależność od Zachodu. Kiedy w sierpniu 1945 zobaczył fotografię z Hiroszimy, nie okazał zdziwienia. Tylko powiedział chłodno, trzeba przyspieszyć. I przyspieszył. Dzięki szpiegom, których Amerykanie nigdy nie wykryli na czas, Związek Radziecki już w 1949 miał własną bombę. Stalin bał się wojny atomowej, ale jeszcze bardziej bał się tego, że w niej nie będzie miał ostatniego słowa.